Monika Olejnik, Kropka nad i, witam w Wolnych Mediach, a moim gościem jest Szymon Hołownia, marszałek Sejmu. Witam pana marszałka serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Panie marszałku, panie Hołownia, pojawimy się w Sejmie, tak mówi, tak mówią panowie Wąsik i Kamiński, i na naszych warunkach.
Dobrze, to ja już mam taki prosty komunikat do panów byłych posłów Kamińskiego i Wąsika, że oczywiście, że mogą pojawić się w Sejmie, ale pojawią się tam na moich warunkach. Z jednej prostej przyczyny. Jeżeli oni twierdzą, że są posłami, to są zobowiązani na podstawie artykułu siódmego regulaminu Sejmu stosować się do poleceń porządkowych marszałka Sejmu. A jeżeli nie są posłami, to muszą stosować się do poleceń porządkowych marszałka Sejmu z artykułu dziesiątego regulaminu Sejmu, bo to marszałek Sejmu odpowiada za porządek w Sejmie. Tak czy siak muszą stosować się do poleceń porządkowych marszałka Sejmu. A więc to spotkanie, wskazuje na to regulamin Sejmu, jeżeli do niego dojdzie, odbędzie się na moich warunkach, a mi nikt takich warunków nie będzie stawiał i nie będzie mi groził.
Pan, pan, pan Wąsik mówi, że dostał pieniądze z Sejmu za styczeń.
Nie wiem, sprawdzamy to. Na pewno te wypłaty zostały wstrzymane. Być może z rozpędu jeszcze coś poszło, bo to jest jednak wielka biurokratyczna machina. Natomiast status obu panów jest jasny. On wynika wprost z wyroku Sądu Okręgowego, wynika z Konstytucji. Tę konstytucję i ten zapis dziewięćdziesiąty dziewiąty artykuł tworzono w, jakiś, w jakimś celu, ano w takim, żeby przestępcy w Polsce nie stanowili prawa, żeby złodzieje nie pisali ustaw o uczciwości, ci, którzy przekroczyli swoje uprawnienia, nie pisali ustaw o tym, jak się powinien zachowywać urzędnik, ci, którzy oszukali o uczciwości.
Tak, ale głowa...
Konstytucja nas przed tym broni.
Tak, ale prezydent zna konstytucję pewnie. I prezydent uważa, głowa państwa uważa, że są posłami.
Nie są posłami i ja też panu prezydentowi, bo on mnie wprost o to pytał, czy ja uważam w związku z powyższym, że on ich nieprawnie ułaskawił w piętnastym roku. Tłumaczyłem, że tak, moim zdaniem nieprawnie, dlatego że była to bezprawna ingerencja prezydenta jako władzy wykonawczej we władzę ustawodawczą.
Tak, to wiemy, ale teraz ich ponownie ułaskawił.
Ułaskawił ich ponownie, czym przyznał, że wtedy ich nie ułaskawił, co jednak jest jakimś progresem w, obserwowanym w myśleniu prawnym pana prezydenta. Natomiast to ułaskawienie nie obejmuje utraty mandatu. On faktycznie ich ułaskawił, na przykład z tej kary, która była zasądzona, utraty praw publicznych. A to oznacza, że dzisiaj powinniśmy zakończyć tę tragikomedię, która dzieje się na naszych oczach. Wielkie słowa. Wie pani, co myśmy dzisiaj mieli w Sejmie? Jak dziennikarze przychodzili co chwila, tak, stoi samochód podejrzany pod wejściem do budynku K.
Ja wiem, przyjdą, nie przyjdą, wejdą, nie wejdą.
W, podobno sopowcy prezydenta widziani na obiekcie. Podobno już panowie Kamiński i Wąsik są w Sejmie. W, czy my o tym wiemy? Sprawdzanie co chwila tych, tych sygnałów. Słuchajcie, to jest Sejm. Panowie zostali ułaskawieni przez prezydenta, a więc mogą kandydować w następnych wyborach. Mogą spokojnie to zrobić.
Ale, ale oni twierdzą, że są posłami. Tak twierdzi P K W, Nie chce.
A tego jeszcze nie wiemy.
P K W uważa, że nie ma pod, czeka na podstawę pra, prawną od pana, z pana strony.
Ale tego jeszcze nie wiemy. Ja dzisiaj dopiero wysłałem odpowiedź z tą podstawą prawną, której oczekuje przewodniczący Marciniak. Rozumiem, że oni się zawiesili w tym procesie, bo mówimy oczywiście o sprawie obsadzenia mandatu po panu pośle Kamińskim. Kwestia mandatu po panu pośle Wąsiku nie istnieje, bo ja nie opublikowałem tego postanowienia w Monitorze Polskim. Natomiast wysłałem tę podstawę prawną.
Ale dlaczego pan nie opublikował w Monitorze Polskim Wąsika, pana Wąsika?
Dlatego że, dlatego, że nie zakończyłem jeszcze korespondencji z Sądem Najwyższym w tej sprawie. Dokumenty, które wysłałem do Sądu Najwyższego w tej sprawie, ktoś ukradł, jak rozumiem, albo wyniósł z Izby Pracy i zaniósł do innej izby bez zgody prezesa tej izby. Co się tam zadziało, nie wiem. Poza tym nie mam jeszcze uzasadnienia orzeczenia Izby Pracy w sprawie pana Kamińskiego. Czekam na odpowiedź na całą korespondencję i wtedy będę podejmował decyzję. Może być też tak, że nie wystąpię do P K W, mając jednak, nie mając pewności dwustuprocentowej co do kwestii obsadzania tego mandatu, o wskazanie następnego kandydata. W przypadku pana Kamińskiego i mandatu po nim tę pewność mam, dlatego taką czynność podjąłem.
Ale pan Wąsik nie jest posłem.
Nie jest posłem. Obaj nie są posłami, bo to się stało dwudziestego grudnia. Wygaszanie mandatów nie jest zajęciem marszałka Sejmu. On potwierdza fakt. Dzisiaj podpisywałem kolejne dokumenty w sprawie kolejnych nowych posłów, którzy wchodzą na miejsce tych, którzy poszli do Europarlamentu albo jeszcze jakiejś innych historii. I ja wyraźnie stwierdzam, tam tylko potwierdzam fakt. Jestem notariuszem, coś się zdarzyło. Ktoś został wybrany do Parlamentu Europejskiego i w tym momencie przestał być polskim posłem, a ja tylko stawiam przy tym swój podpis i to sprawno, jakby weryf- Sąd Najwyższy ma weryfikować ten podpis.
Panie marszałku, panie, mhm.
Nazwisko się zgadza, akt się zgadza.
Panie marszałku, Jarosław Kaczyński mówi, że powinny być wcześniejsze wybory, że teraz powinien być inny parlament i żąda od prezydenta radykalnych kroków.
Jakich? Mówił coś?
Nie powiedział, nie powiedział.
Aha, to nie wiem. Bo ja już się trochę gubię w tym, co mówi pan prezes Kaczyński. Ja mam czasami wrażenie, że on się chyba jakoś w epokach historycznych zagubił, w geografii się trochę zagubił. No jeżeli ktoś dzisiaj w Sejmie mówi o tym, że panowie w więzieniu byli poddawani torturom, a oni w dobrej formie i dzięki Bogu, że w dobrej formie udzielają wywiadów, no uśmiechnięcie od ucha do ucha, no tak nie wyglądają ludzie, którzy byli poddawani torturom. Ja w życiu, pracując w różnych miejscach na świecie, widziałem ludzi, którzy byli poddawani torturom i zapewniam, że oni tak nie wyglądają. W momencie, w którym u nas w Sejmie nie tylko zresztą jest pani Swietłana Cichanouska i rozmawiamy o sprawie Andrzeja Poczobuta, on nazywa panów Kamińskiego i Wąsika więźniami politycznymi. Ja już pomijam to, co on mówi na mój temat. Dzisiaj na przykład powiedział, że popełniłem najcięższą zbrodnię, czyli jak rozumiem, powinienem pewnie zostać rozstrzelany, co być może nastąpi. Ja mam wrażenie, że, że już...
A co było tą najcięższą zbrodnią?
No chyba to, że, nie do, że, że, że uznaje, że Kamiński i Wąsik nie są posłami. Natomiast
A to czemu pan wpuścił na, na mównicę prezesa Kaczyńskiego, który wszedł bez, bez, bez trybu
kogo? Wie pani co, bo powiem szczerze, byłem absolutnie onieśmielony tym jego wejściem. To znaczy nagle zobaczyłem prezesa Kaczyńskiego, który idzie na mównicę jak sunie jak czołg, po prostu wchodzi jak po swoje i jakaś taka elementarna, ale no, ja też myślę sobie, no dobrze, może chce coś ważnego powiedzieć, coś obwieścić, no Jest to jednak senior tej izby, w, tyle lat w polityce, no nie będę przy niego krzyczał, więc kierując się zasadami dobrego wychowania, pozwoliłem mu wygłosić tę krótką filipikę, natomiast ja mam wrażenie, że tam doszło do jakiegoś w ogóle w całym tym obozie, do jakiegoś pogubienia.
i jeszcze wali?
To znaczy oni naprawdę, część, proszę popatrzeć na salę, część z nich bardzo twardo, jasno realizuje ten przekaz, natomiast część nie klaszcze, część siedzi w ciszy, część odwraca wzrok, część się zachowuje zupełnie inaczej. Oni chyba wiedzą, że tam nie ma pomysłu.
Czy, czy prezes Kaczyński torturuje demokrację według pana?
No ale no co ja mam odpowiedzieć na taką rzecz? No tak samo on torturuje demokrację, jak ja popełniam najcięższe zbrodnie, jak Kamiński w, i Wąsik są więźniami politycznymi. Znaczy mówię, że my, że my te, te, robimy terror demokracji, tak? No przecież to jest jakieś chore. W, pan prezes Kaczyński...
Ale prezes Kaczyński powiedział dzisiaj, że zawiadomi Unię Europejską, Radę Europy o tym, że są tortury były stosowane wobec więźnia.
Bardzo dobrze. Czyli teraz będzie ulica i zagranica, tak? To znaczy jak się my, będąc w opozycji, odwoływaliśmy do instytucji zagranicznych, to było źle, bo zdradzaliśmy Polskę, więc on teraz będzie do nich chodził i opowiadał, że są krzywdzeni. Ja bym najchętniej chciał ten spór zakończyć. Wie pani, dzisiaj byli niepełnosprawni w Sejmie. Bardzo zależało mi na tym, żeby były czytane te dwa projekty obywatelskie, które były w zamrażarce u pani marszałek Witek. Wie pani, co to symbolicznie znaczyło też dla tych ludzi, że nie byli na posadzce w korytarzu sejmowym, oddzieleni kotarami, bez dostępu do wody, tylko byli w gabinecie marszałka Sejmu, gdzie podano im jak honorowym gościom herbatę i zamieniliśmy, mieliśmy świetną rozmowę. W, I mam nadzieję, że z tego będzie świetna ustawa. Tym i ci ludzie wszyscy, których spotykam, mówią, skończcie już z tym Kamińskim i Wąsikiem. My jesteśmy tym po kokardę zmęczeni, nie chcemy tego. Ja się dziwię, że oni tego nie rozumieją i że nie powiedzą sobie, dobra, było to było, będziemy kandydować do Parlamentu Europejskiego.
Ale my tu siedzimy, my tu siedzimy, a oni mogli wejść.
Nie, Straż Marszałkowska ma w tej sprawie bardzo jasne wytyczne i one się nie zmieniły. Straż Marszałkowska, doświadczyłem tego, jest profesjonalną formacją i panowie Kamiński i Wąsik mogą wchodzić do budynku parlamentu, czy na teren parlamentu, bo przecież pierwsza kontrola przepustek jest przy wyjściu, na takich samych zasadach, jak wszyscy byli posłowie, a więc wyrobić sobie kartę byłego posła i wejść.
A, ale tak, to wiemy, ale gdyby, ale gdyby chcieli jednak wejść na salę plenarną, to co się będzie działo?
Nie ma takiej możliwości. Nie ma, no, nikt się z nimi nie będzie szarpał i nikt się z nimi nie będzie bił i mam nadzieję, że też oni nie będą się z nikim szarpać i bić. Ale są y, narzędzia porządkowe, karty i tak mają wyłączone, y, a więc głosować nie będą mogli. Y, natomiast jeżeli będą chcieli, jeżeli się w jakiś sposób dostaną w miejsce, do którego nie powinni się dostać, to będziemy metodami pokojowymi doprowadzać do deeskalacji tego konfliktu i przekonywać ich, że nie powinni być tam, gdzie być nie powinni.
A y, pan, pan Kamiński mówi tak, Oni twierdzą, że dwudziestego grudnia zapadł wyrok i my y, automatycznie przestaliśmy być posłami, ale dwa dni później było posiedzenie dwudziestego drugiego grudnia, w którym uczestniczyliśmy przez godzinę, braliśmy udział w głosowaniach. Te głosowania nie zostały unieważnione.
No tak, dlatego że ja wyszedłem z założenia i wziąłem to na swoją odpowiedzialność, że panowie muszą najpierw otrzymać całą korespondencję, moje postanowienie, odpis wyroku, te wszystkie rzeczy, które były jej podstawą i dopiero od tego momentu wyłączyliśmy karty obu panów i traktowaliśmy ich jak byłych posłów. Więc ten argument jest nietrafiony, bo po prostu chciałem zachować się ponadstandardowo uprzejmie, czy też w mojej ocenie zgodnie z prawem. Dostajesz papier, a więc jesteś świadomy tego, co się wydarzyło. Wie pani, oni, ja czasami no już też ręce mi opadają, kiedy słucham tych wszystkich tłumaczeń. To jest...
A dziwi pana y, zmiana stanowiska y, szefa P K W, który na początku mówił, że jeżeli będzie wydrukowany w Monitorze Polskim, to wyznaczy, wy, wyznaczy kolejnych kandydatów. Dzisiaj zmienił stanowisko.
Ale mi, mnie interesuje to, czy ja zmieniam swoje stanowisko i swojego stanowiska nie zmieniam. Jeżeli pan przewodniczący P K W albo Państwowa Komisja Wyborcza ma inne zdanie niż ja, to powinna mi to wprost napisać i wtedy będę miał jakiś materiał do podejmowania dalszych decyzji. Proszę pamiętać też, o tym się rzadko mówi, że my jako Sejm powołaliśmy nową Państwową Komisję Wyborczą.
No więc właśnie.
Pan prezydent nie był uprzejmy do tej pory jej powołać.
Dlaczego, jak pan sądzi?
Nie wiem, natomiast wysłałem pismo do pana prezydenta w ubiegłym tygodniu, prosząc go o to, żeby powołał tę Państwową Komisję Wyborczą jak najszybciej z prostego powodu. Za chwilę są wybory samorządowe i możemy mieć sytuację, w której jedna Państwowa Komisja Wyborcza i jedno Krajowe Biuro Wyborcze będzie zaczynało wybory, a drugie będzie kończyło. A to jest przepis na taki bałagan, o jakim się jeszcze nam w Polsce nie śniło, bo do tej pory te wybory, dziękować Bogu, przebiegały sprawnie. Więc z troski o te wybory, a nie o to, co teraz komisja zdecyduje w sprawie mandatów Kamińskiego i Wąsika, powinniśmy mieć jak najszybciej powołaną nową Państwową Komisję Wyborczą.
A może panu prezydentowi nie podoba się skład?
Panu prezydentowi może się skład nie podobać, ale Sejm taką Państwową Komisję Wyborczą wybrał i innej wybierać nie będzie. W, ja mam, ja bardzo szanuję pana prezydenta, choć z nim mam bardzo różne zdanie w bardzo wielu kwestiach. W, czasami swoje zdania wypowiada w sposób też bardzo emocjonalny, można z nim dyskutować. Natomiast tutaj sprawa jest jasna, Państwowa Komisja Wyborcza powinna być powołana jak najszybciej.
Czy zaapeluje pan do pana prezydenta?
Napisałem list w tej sprawie do niego w ubiegłym tygodniu.
Jest odpowiedź?
Nie ma.
Nie ma odpowiedzi.
Może przyjdzie. No, pan prezydent, jak widać, ma dużo zajęć, więc mam nadzieję, że znajdzie chwilę, żeby mi odpisać.
Jak, jak pan myśli, jak patrzyli zwykli ludzie, zwykli obywatele, obywatelki na to, co się działo wczoraj w Pałacu Prezydenckim, na te przytulania pana prezydenta, panów, pana Mariusza Kamińskiego, brawa, które sobie panowie bili. To wszystko wiemy nie z tajnych, z tajnych źródeł, tylko te zdjęcia pojawiły się na, na stronach Kancelarii Prezydenta.
Jestem przekonany, że zdecydowana większość z nas, i to pokazują też sondaże, patrzyła na to z oburzeniem.
To, co my się staramy zrobić teraz w Sejmie i o czym mówimy wprost, ze spokojem, bez agresji, to jest przywracanie normalności. Wszyscy jesteśmy równi wobec prawa. Proszę wyobrazić sobie wójta albo burmistrza, który znajduje się w sytuacji, że ma wyrok skazujący i nie ma kolegi prezydenta, i nie ma stu dziewięćdziesięciu posłów za sobą, nie jest nazywany więźniem politycznym, tylko przestępcą. Ilu, chcę zapytać, pan prezydent w swojej, czasie swoich dwóch kadencji ułaskawił ludzi przed prawomocnym skazaniem? Z iloma przestępcami spotkał się osobiście, żeby jakby pobudzić tę procedurę w ułaskawienia, czy ją umotywować? W ilu sprawy tak się zaangażował? Pan prezydent popełnił w mojej ocenie duży polityczny błąd, rozmieniając swój autorytet, tak bardzo nam dzisiaj potrzebny, na tę sprawę i utracił sporą część takiej manewrowości, pływalności, którą mógłby mieć jako przez te jeszcze około pięćset dni, kiedy będzie prezydentem, w, móc inaczej prowadzić polskie sprawy, dogadywać się z nową władzą, mieć swoje autonomiczne zdanie, oczywiście być też rzecznikiem interesów Prawa i Sprawiedliwości.
Ale pan prezydent mówi, że to nie to, co powiedziałam, więźniowie polityczni, po pierwsze, a po drugie mówi, że zostali skazani za, za to, że walczyli z korupcją.
To jest akurat zupełnie nieprawda, dlatego że oni nie zostali skazani za walkę z korupcją. Ja o tym też mówiłem i panu prezydentowi wielokrotnie publicznie. Nie mam wątpliwości, że były momenty, w których panowie Kamiński i Wąsik walczyli z korupcją, ale zostali skazani nie za to, że walczyli z korupcją, tylko dlatego, że wykreowali przestępstwo. Czyli doprowadzili do tego, że nie było nic, a nagle pojawiła się pokusa, sfałszowane materiały w, i cały entourage, który doprowadził kogoś, czy miał doprowadzić kogoś, akurat partnera koalicyjnego Prawa i Sprawiedliwości wówczas, do popełnienia przestępstwa. Takich rzeczy nie można robić, bo to jest tak obrzydliwe nadużycie prawa. Państwo sięga po swoją siłę, a państwo ma potężną siłę po to, żeby wykreować przestępstwo i obywatela w tym przestępstwie unurzać.
No właśnie, no właśnie, no właśnie. Opozycja mówi, że, że, że jesteście terrorystami, że sięgacie po siłę, że jesteście bezwzględni, że wyroki są stalinowskie, tak jak mówi Jarosław Kaczyński, a tortury, jak, jak jego wuja Gestapo torturowało, tak był torturowany Mariusz Kamiński przy pomocy dokarmiania.
Nie no, błagam. Ja już byłem uprzejmy, ja już byłem uprzejmy powiedzieć, chyba pamiętam panu posłowi Suskiemu, on też jest bardzo retorycznie, ma taką ekspresję bardzo, bardzo rozbudowaną, żeby oni uważali, bo im się zaraz metafory skończą, że w, ja tu będę jeszcze dwa lata, ten Sejm będzie cztery lata, im się naprawdę za chwilę skończą metafory. Jeżeli myśmy już jesteśmy po dwóch miesiącach Hitlerem, Stalinem, Dzierżyńskim, Gestapo, terror, druga wojna światowa, ludobójstwo, najcięższe zbrodnie, to co będzie za miesiąc, co będzie za dwa? Naprawdę jak się używa takiej broni, to trzeba jej używać mądrze i tak, żeby była pauza, żeby to wybrzmiało, a później jeszcze raz, a nie, yy, przepraszam, roztrząsać na prawo i na lewo, w co komu w tym momencie emocje na język przyniosą, bo to nie wygląda poważnie. Ja dzisiaj mówię...
A kto pana najbardziej obraził w Sejmie?
Nie
Który, kto przoduje?
Wie pani co, ja nie prowadzę takich statystyk. To rzeczywiście tak jest, że tych emocji jest tam sporo i oni na mnie krzyczą różne rzeczy, niektórzy z nich.
No i grozi panu prokura- proku- prokuratorem, panu grożą.
No to niewątpli- nie, niewątpliwie mi grożą prokuraturą, grożą mi innymi rzeczami. W, no to jest jakby, mam to wpisane w ryzyko zawodowe, nie przejmuję się tym specjalnie. Natomiast jak któryś z posłów czy posłanek przekracza pewne granice, to uruchamiam swoją, nie chcę powiedzieć złośliwość, ale kąśliwą ironię i nawiązujemy wtedy inny rodzaj relacji, bo pewne rzeczy, tak jak dzisiaj pan poseł Wójcik był uprzejmy w taki dość karczemny sposób zwracać się do mnie.
Panie Hołownia,
Tak, panie Hołownia, taki okrzyk wzniósł, kiedy wchodził na mównicę. To jest też wybitny głos, to jest człowiek, który świetnie śpiewa, wydaje płyty, więc ten głos ma taki tubalny. Ja ich naprawdę wszystkich lubię, tak między nami mówiąc.
naprawdę pan ma duże, dobre, wielkie serce.
Ale ja naprawdę ich lubię, bo ja ich, ja ich widzę, jak oni rozmawiają, jak oni załatwiają sprawy, natomiast niestety czasami służą złej sprawie i, i ta sprawa musi być jak najszybciej wyciszona, odłożona. Panowie Kamiński i Wąsik powinni, skoro zostali ułaskawieni, dalej szukać szczęścia w polityce.
Denerwuje się pan, że jutro przyjdą?
Ja się nie denerwuję. Jeżeli przyjdą, to mamy procedury i wiemy.
Ale chciałby pan mieć to za sobą?
No ale to co mieć za sobą? Przecież oni prędzej czy później zapowiadają, że i tak przyjdą. Spodziewamy się, że pewnie, nie wiem, być może tak będzie, przyjdą na komisję, a nie na plenarne posiedzenie, czy będą próbowali przyjść na komisję. Natomiast ja bym się już nie chciał nimi zajmować i Polacy też już się nie chcą nimi zajmować.
Dobrze, to zajmijmy się episkopatem, który zareagował na zapowiadane przez rząd Donalda Tuska ustawy. Chodzi o pigułkę y, dzień po i chodzi, i chodzi o projekt dotyczący aborcji. Powiedziano, episkopat powiedział, niosą ze sobą śmierć człowieka.
Episkopat ma prawo, jak każda organizacja w Polsce, wyrażać swoje zdanie na każdy temat, a obywatele mają tę wolność, że mogą się do niego stosować lub nie, zgadzać się z nim lub nie i na tym też polega wolność słowa. Mnie te...
A czy obywatel Hołownia jest za pigułką dzień po?
Ja wielokrotnie już mówiłem i powtórzę raz jeszcze.
Marszałek?
<laughs> W, w tej sprawie czekam na to, aż ta propozycja rządowa przybierze ostateczny obrót.
No nie, ale to chyba ma pan zdanie na temat pigułki dzień po, tak czy nie?
Jeżeli mówimy o awaryjnej antykoncepcji, to ja mówiłem i powtarzam, że jestem za tym, żeby była dostępna bez recepty od osiemnastego roku życia.
Tak. Po, po piętnastym roku życia. A tu jest po piętnastym.
Natomiast jeżeli wiem i dlatego chciałbym o tym z wnioskodawcami porozmawiać, porozmawiać też u siebie w klubie, bo nie mieliśmy jeszcze okazji, jakie jest stanowisko moich koleżanek i kolegów, bo takie jest moje stanowisko wewnętrznie przemyślane jako Szymona Hołowni, posła na Sejm. No i o nim wielokrotnie mówiłem publicznie. Po osiemnastym roku życia bez recepty, poniżej osiemnastego roku życia ze względu na to, że to jest jednak silny środek farmakologiczny, jednak na receptę yy, i mamy do czynienia z młodym organizmem. Tu nie ma żadnej ideologii, tu jest tylko to pytanie. Natomiast porozmawiam z ekspertami, porozmawiam z moim klubem, wypracujemy stanowisko. A jeśli chodzi o ustawy dotyczące prawa aborcyjnego, są dwa projekty Lewicy.
Pan jest przeciwny.
Czemu?
Aborcji do dwunastego tygodnia życia.
Ja zagłosuję przeciw takiej ustawie. Przypuszczam, że będę mniejszością w swoim klubie i też uczciwie, otwarcie o tym mówię. Zagłosowałbym za ustawą przywracającą status quo ante, czyli ten stan sprzed wyroku Trybunału i referendum.
A dekryminalizacja?
Zależy w jakiej postaci.
No w postaci takiej, żeby lekarz się nie bał i żeby dokonywał aborcji, kiedy...
A nie, to lekarz się nie... Lekarz, kiedy są wskazania medyczne, uwaga, nie tylko jest moje głębokie przekonanie z kwestii zagrożenia życia, ale zdrowia, również psychicznego kobiety, to w ogóle się nikt nie powinien bać, tylko powinien mieć prawo aborcji.
No ale boją się, mamy przypadki...
Ale to trzeba zmienić. To trzeba zmienić i dlatego ja proponuję, żebyśmy te wszystkie projekty dotyczące prawa aborcyjnego na spokojnie rozpatrzyli. Kiedy one już wszystkie spłyną, to będzie w ciągu pewnie najbliższych kilku tygodni.
Panie marszałku, wystawił pan na aukcję WOŚP-u?
Wystawiłem jedną z barierek spod Sejmu, które tam stały bez sensu osiem lat, w taką specjalną jeszcze biało-czerwoną, bo to była ta, przez którą się ludzi wpuszczało. Podpisałem ją, jest do tego obiad z marszałkiem. To taki symbol otwierania przez nas Sejmu, bo idzie nam to naprawdę, naprawdę nieźle. Teraz dzień babci i dziadka w Sejmie. Kilka tysięcy ludzi przyjechało.
Gratuluję.
Jakie wspaniałe wpisy pozostawiali. Aplikację robimy konstytucyjną.
Ja wystawiłam bieganie. Może pan weźmie udział?
Ile... To może pani kupi barierkę, a ja bieganie. Bieganie mi się na pewno z całą pewnością przyda. Choć kroków.
Bo ma pan pójść siedzieć.
Mam pójść siedzieć, w związku z powyższym na razie sobie pobiegam. To może jest jakieś rozwiązanie.
Dziękuję bardzo. Marszałek Szymon Hołownia był dzisiaj gościem Kropki nad i. Dziękuję Monika Olejnik. A jutro znowu będziemy mieli w Sejmie dreszczowiec. Dziękuję bardzo.
Nie daj Panie Boże. Myślę, że będą emocje, ale bez obstrukcji.
Dziękuję.